No i tak było fajnie. Ale dziewczyna już focha chyba strzeliła, bo z nerwami odeszła od niego. Teraz wraca się, bo coś jej powiedział. A no, tak to jest z tymi kobietami. Nie wiadomo kiedy i dlaczego. Coś tam, coś tam się poprzestawia. I facet nie potrafi tego zrozumieć. Dobra. Bo wywołam burzliwy temat. No jest tutaj, kurde, jest po prostu jak w zaczarowanym ogrodzie. A jeszcze te tulipany. Słyszycie? Jakie to jest uspokajające, jak tak woda sobie kapie. Wracamy. Ja mógłbym tutaj chodzić, chodzić, chodzić i chodzić i by mi się nie znudziło. A tak wygląda podświetlone. I to jest właśnie chyba muzeum tego Art Deco, bo z tamtej strony wyczytałem. Także spójrzcie, jak w Salamance wszystko się zmienia, jak wszystko pięknieje, tak naprawdę, jak tylko zapada noc. Kapitalnie to wygląda. No i mamy most rzymski. A zobaczcie, jak tutaj są fajnie przejścia podświetlone. To wszystko są, o widzicie, teraz migają, bo za chwileczkę, o. Bardzo fajna rzecz. Jak człowiek wchodzi na przejście, to się to włącza. A my idziemy na most rzymski. Proszę bardzo. No most rzymski tak się prezentuje. Tam jest katedra, jak widzieliście wcześniej. I most rzymski się właśnie prezentuje tak, jak widzicie, jest podświetlony. Przejdę pod spodem i zobaczymy z drugiej strony, jak wygląda. Ale widok zacny. Naprawdę. Mówię, szkoda, że nie wziąłem ze sobą drona. Kurde. Wszędzie są te krzaczory i naprawdę niewiele widać. Myślałem, że będzie troszeczkę lepszy widok. No trudno.
Wracamy przez park. Tutaj, gdzie pokazywałem wam, że są te boiska piłkarskie i tak dalej. A mamy godzinę 20:12 i zrobione 25 tysięcy kroków. Tam sobie nawet ktoś biega jeszcze. No zobaczcie, no naprawdę super obiekt, ogólnie dostępny, światła się świecą. Tutaj jest taka bardzo mięciutka bieżnia do biegania. Trawa na boisku, nie widać, żeby jakieś dziury były, tak jak to u nas, że można nogi połamać. I przez ten mostek. A właśnie przed chwilą padł mi telefon. Proszę bardzo, żeby go naładować. Za chwilę padnie karta. No ja to jestem ciomajda. Ojej. Dobrze, najważniejsze, że wszystko to, co trzeba było nagrać, wszystko to, co chciałem zobaczyć na dziś dzień, to zobaczyłem. Wiem, co mam jeszcze do obejrzenia w Salamance. I kolejnym razem, jak tutaj przyjadę, a przyjadę, to postaram się, żeby to było tak wycyrklować ten czas, żeby być tutaj 2 dni, a nie jeden. A teraz dreptamy, moi kochani, do samochodu. Dzień dobry. Nie udało się wczoraj nakręcić. Ja wypuściłem oczywiście drona, tylko był bardzo silny wiatr, to jest raz. Dwa, to stąd jest jakieś 3,5 kilometra do katedry. Ona jest, nie widzicie jej, ale jest dosłownie, jakby tych drzew nie było. Znaczy tam widać kopułę troszeczkę. Gdyby tych drzew nie było, znaczy w nocy było widać, jak jest oświetlona, ale tak, padła mi karta pamięci, w sensie takim, że się zapełniła. Jestem nieogolony, także spoko. I padła mi bateria w telefonie. Mimo tego, że telefon ma bardzo dobrą baterię. To jest Realme 11 Pro coś tam, coś tam. Naprawdę świetny telefon. Karta pamięci też jest duża, <laughs> ale była już trochę zapełniona, jak szedłem do Salamanki. I po kolei mi najpierw jedno, pyk, padło. Chciałem telefonem, pyk, padł telefon. Najpierw musiałem tutaj naładować, ja byłem o 23:30 dopiero przy samochodzie. Chciałem naładować, naładowałem, szybkie ładowanie ma ten telefon 100-watowe. Moment, 15 minut było 100% baterii. Drona wyjąłem, wypuściłem go tam, ale wiatrzysko było tak silne, że chyba na 50 metrach już miałem komunikat, że zbyt silny wiatr, żeby zmienić pułap, zmniejszyć pułap.
Znowuż jak zmniejszyłem pułap, to gdzieś tutaj traciłem sygnał, bo za nisko była, za wiele przeszkód było między mną a dronem. I tak kombinowałem, patrzyłem, żeby sygnału nie stracić, bo wiecie, później trzeba lecieć gdzieś tam z tym kontrolerem i żeby sygnał między kontrolerem a dronem był w linii prostej i tak dalej. Także no, to było wyzwanie Actimela z tego punktu dolecieć nad katedrę. Mogłem wtedy wziąć, jak szedłem, ale nic straconego, moi drodzy. Będę jeszcze tutaj w Salamance, stanę w tym miejscu i nagram z drona. Nagram to z drona, bo miejsce prześliczne, widzieliście wczoraj. Powiem wam jeszcze tak, co do tych zakapturzonych osób, które szły, to tak naprawdę Hiszpanię przeczytałem. Tu ja nie jestem taki mądry, a jeżeli chodzi o święta kościelne, <coughs> to w ogóle. Powiem wam tak, Wielkanoc, tak? Za tydzień jest Wielkanoc i teraz Hiszpanie obchodzą tą Wielkanoc znacznie bardziej uroczyście niż my. U nas Wielkanoc się kojarzy, no ci, co tam są wierzący, chodzą do kościoła, no to uczestniczą w tych obrzędach religijnych, ale większość z nas tak naprawdę to jest tak, że no, pójdą poświęcić ten koszyczek, później śniadanie wielkanocne, obiad, rodzina i tak dalej, jakiś tam zajączek na prezent i to wszystko. Jakiś spacer, jak jest ładna pogoda i tak naprawdę to wszystko. Nie celebrujemy tak jak Hiszpanie, a Hiszpanie bardzo to celebrują i wczorajsza ta procesja, ja to tak nazwę, orszak, to właśnie było coś takiego, że te osoby, które szły, to było bractwo. Bractwo. I oni akurat mieli białe szaty, ale w Hiszpanii, zależy od jakie to jest bractwo, mają czarne, bordowo-białe. Ja wam zaraz powiem, jak oni się nazywają, ci uczestnicy, ci, co chodzą w tych szatach. Ci, którzy to noszą, Nazarenos. A święto Semana Santa. To jest właśnie ta Wielkanoc, Semana Santa. I ci uczestnicy to są Nazarenos. Zobaczcie, ja może wam pokażę tutaj, nie wiem, czy będzie widać. Widzicie? Wygooglowałem sobie po prostu i możecie zobaczyć, jak różne są, tu jest opisane, jak różne są w różnych rejonach Hiszpanii te wdzianka. I teraz, ja tam mówiłem o Ku Klux Klanie, pewnie się śmialiście, ale co się okazuje, to właśnie członkowie tej organizacji, która później się nazywała Ku Klux Klan, Zapożyczyli te kaptury i ogólnie te stroje właśnie od Hiszpanów. Właśnie od Hiszpanów. Także to jest też ciekawostka, prawda? Dużo się nie pomyliłem, no bo bliźniacze. Bliźniaczy wygląd. Także polecam, wygooglujcie sobie na temat tego obrzędu. Powiem wam tylko tyle, że ta platforma, która później była niesiona, tam są pokazywane na tej platformie różne obrazki, różne takie jakby figury, nie wiem, sytuacje z Nowego Testamentu. Ta platforma waży nawet 2000 kg, 2 tony i to niosą ludzie. Oni są pod spodem. Dlatego to tak wszystko wolno się odbywało, że oni się tak łamali wolniutko w tym. No to jest bardzo dobrze zorganizowane wszystko i teraz osoby, które uczestniczą w tym orszaku, to muszą być osoby zasłużone dla tego bractwa. Najpierw w ogóle to jest też droga impreza, dlatego że tam trzeba wpisowe wpłacić, a następnie uszyć ubrania. Czym bliżej się jest tej platformy, która jest niesiona, tym jest się bardziej zasłużonym. Także no, to taka jest ciekawostka i bardzo fajne przeżycie. I teraz co? Wy to widzieliście, ja w tym uczestniczyłem, ale jako widz. I teraz tak, tachograf. Pokażę wam, ci, którzy nie wiedzą jeszcze, tak? Spójrzcie. Godzina 13:22, zaraz zrobię rozpoczęcie. Tutaj też możemy włączyć w trakcie jazdy, widzimy prędkość samochodu. Teraz tak. 24:31 mam wystane na pauzie, czyli mogę jechać. W tym tygodniu teraz mam wyjechane 48 godzin. 48 godzin. W czasie dwutygodniowym 84 godziny 25 minut. Czyli o 24:32 mam pauzy wystane. Czyli 84, 25 minut. To mogę jeszcze jechać 5 godzin i 35 minut. I tyle mogę jechać. 5 godzin 35 minut, a mam 400 kilometrów do przejechania. I może być ciężko, żeby do Alsasua dolecieć. No nic, zobaczymy. Dokąd się da, to dojadę. Na pewno muszę jakąś pauzę zrobić i później mi pokażę. To przystanę wcześniej. Trudno, jutro do Burgos rano ruszę. Znaczy do Burgos jutro rano ruszę i dolecę do Alsasuły. Także co? Odpalamy, moi drodzy, tachograf. Znaczy odpalamy, ja tak mówię, bo on jest cały czas włączony. Wpisz kierowca.
Kraj rozpoczęcia. Hiszpania. Jeżeli ktoś ma stary tachograf, to musi sobie tutaj znaleźć kod kraju. Castilla-La Mancha. Ja wiem, bo tutaj samo się to wyświetla. Ok. Jeżeli ktoś ma stary tachograf, to musi wiedzieć, w jakim rejonie Hiszpanii się zatrzymał. I wtedy wyszukać sobie, że na przykład, nie wiem, Salamanca. Informacja o Salamanca, zobaczyć, że to jest region Hiszpanii, Castilla-La Mancha. Później trzeba znaleźć skróty ewentualnie, jakie są tych regionów w tachografie, znaczy w internecie i sobie, a najlepiej to sobie gdzieś wypisać w zeszycie, jaki region, jaki ma skrót i już. Jeszcze po drogach można zobaczyć, jak jest tam CV, to jest Walencja, CL to właśnie chyba ta La Mancha, jak jest EX, to jest Extremadura i tak dalej, i tak dalej. Także te drogi się tak nazywają, na przykład CV, CX, czy tam CE, CL i potem też można wiedzieć, w jakim rejonie jesteśmy. A teraz co? Ogarnę tutaj jeszcze troszeczkę, kawa zrobiona i będziemy ruszać. No, jak dojadę do Alsasua, to na styk 90 godzin. Zobaczcie, 84,25 mam, tak? Szczytuję tutaj kartę akurat. No nieraz tak bywa. W każdym razie 84,25, czyli brakuje mi zaraz, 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 5, to będzie 89. To brakuje mi 5 godzin 35 minut. 5 godzin 35 minut do 90, a do Alsasua mam 5 godzin 8 minut. Czyli liczmy 30, wyjadę 89,30. Jak dobrze liczę. Bo to czasami naprawdę można się pogubić. Teraz muszę pojechać tak jak ten samochód. Pojechać za tym blokiem, bo jest nakaz w prawo. Tam jest rondo. Obrócić się. Tu rondo i wyjeżdżamy na autostradę, moi kochani. Zaje fajny dzień. Dzisiaj, bo będę jechał, to już mi się podoba. Nie wiem czemu tamten... A, bo on zobaczył, że w prawo tam jest, widzicie? Prawdopodobnie zobaczył, że w prawo... No nie, co on kombinuje, bo on stał tam za mną. Bo zobaczył, że tam jest nakaz jazdy w prawo. I nie był pewien, czy to nie do miasta i później, czy da się gdzieś objechać. No ale da się. W każdym razie tak, ruszamy. Tacho uruchomione, widzieliście, jak to się robi. Noc spokojna. Paliwo jest. AdBlue jest trochę mało, ale na Alsasua zatankuję. I teraz tak, tutaj sobie wyjeżdżamy. Ja oczywiście taki mądry jestem, bo wcześniej sprawdziłem, moi drodzy, sprawdziłem na Google Maps, jak to wygląda. O, tam jeszcze dwie ciężarówki stoją.
O, widzicie katedrę? Tam daleko.
Po 50 metrach skręć w prawo, następnie objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem.
No. Dokładnie. Objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem. No bo nie mogę przejechać, bo tu jest ten. Widzicie, co jest. Taki wysoki krawężnik. Także ja sobie tutaj wyjadę. Objedziemy rondo. A tam mamy... Tu w ogóle bardzo dużo ludzi dzisiaj widziałem, tak jak ten dziadek, biegało po tym terenie, gdzie ja stałem.
Objedź rondo i zjedź trzecim zjazdem.
O, widzicie? I on też objechał. Tam jest rzeka, katedra. Tam trzeba było przejść. Mówię, 3,5 kilometra chyba z buta. Prosta droga. Salamanka i zobaczcie, nawet nie ma tutaj zakazu wjazdu dla ciężarówek. Także jakby się komuś chciało pogooglować, to może jeszcze bliżej by znalazł miejsce do ciężarówki. Dla ciężarówki. Ale super miejsce, jak ktoś lubi aktywnie spędzać czas, ale nie zwiedzać. To jest ten park, tereny zielone, boiska, bieżnie, wszystko w super stanie, bo przecież wczoraj wam pokazywałem.
Po 200 metrach przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem, następnie trzymaj się prawej strony.
Także nic dodać, kochani, nic ująć. Jedziemy. Blisko stacja benzynowa.
Przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem, następnie
Także super. Jadę środkowym pasem na razie, bo w tym prawym się nie da jechać. No tutaj to jest po prostu jak na A1 tutaj w Polsce. No takie wyrwy, nie ma dziur, ale to jest tak połatane, że jak jadę, to całe auto skacze. No. Zobaczcie zresztą, jak ten prawy pas wygląda. No nie da się po nim jechać, po prostu nie da się po nim jechać, no. No nie da się jechać. A jeszcze, no teraz już ten pas przechodzi środkowy tutaj. Także ten, ale dalej jest teraz ten pas, który wtedy był środkowym, teraz jest pasem prawym. I jest też tak samo, no wypadałoby teraz jechać lewym. Bo naprawdę skacze ten samochód. Wszystko to, co jest ciemniejsze, to jest jakaś łata. Łata, na której samochód podskakuje. O. Zobaczcie, ile tego jest. Ale z drugiej strony jeszcze, patrzcie, ile tych łat jest. Jeszcze jest w poprzek co jakiś czas jakieś takie zagłębienie i ten samochód się huśta. Teraz tak, 15 stopni mamy Celsjusza, ale jest mroźny wiaterek. Mroźny. Wczoraj, o, no kurde. Tragedia ta autostrada. Tu trzeba by było 50 na godzinę jechać. Tej nocy teraz, to ja sobie normalnie włączyłem Webasto, bo było zimno. Naprawdę było zimno. Musiałem włączyć Webasto i do rana się grzałem.
Umyłem szyby dzisiaj. Spójrzcie, trzy wielkie jakieś drapieżniki tam latają. Nie, nie, to nie są, moi drodzy, bociany. To nie są bociany, to są jakieś orły. Wielgachne. Szybują. One są duże, jak ja patrzę tutaj z dołu. No to, a są dosyć wysoko, naprawdę są wysoko. Także to są jakieś potężne ptaszyska, takie pterodaktyle. Szybę umyłem na tyle, ile się dało. Naprawdę szybę umyć w tym samochodzie to jest szok. Te boczne to jeszcze pół biedy. Ale tą wyjąłem taką myjkę na przedłużaczu, popryskałem, ale te robale są tłuste niestety. Wydawało mi się, że ona jest, o, no już jest tutaj uświniony, już się jakiś roztrzaskał, tu się roztrzaskał następny, kurde, tu jeszcze jeden. Syzyfowa robota, ale szyba już była tak brudna, że tak naprawdę ja patrzyłem tak między robakami, tylko gdzie jest wolna przestrzeń, żeby coś zobaczyć. O, a to nas stara piątka wyprzedziła, to są jakieś lata 90. BMW 5. No i co? Pusta autostrada, Hiszpania. Jedziemy w kierunku domu. Mam nadzieję, że w czwartek będę. Dzisiaj jest niedziela, także poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, za 4 dni. I to mi się w tej pracy mega podoba, że dużo jest tej jazdy. Dużo jest jazdy. I można wiele, wiele zobaczyć dzięki temu. Mało jest takich rozładunków, załadunków, aczkolwiek zdarza się, że tego się troszeczkę nazbiera. Bo może być tak, że na przykład pojadę gdzieś na rozładunek z bazy, później muszę się załadować, to już jest druga czynność. Później pojadę na przykład się rozładować, to jest trzecia czynność. I załadować, to jest czwarta czynność. I jak wracam, to rozładować, to jest piąta i na przykład może być tak, że jeszcze dadzą mi załadunek. I będzie 6 takich czynności, rozładunki, załadunki, nie? Ktoś z Was pytał się, jaki zegarek mam. To zwykły smartwatch, to jest niedrogi wcale. Teraz chyba jest jeszcze tańszy niż ja kupowałem. Ja go kupowałem z AliExpress, ale ze sklepu Honora oficjalnego. Także nie tak, że od Chińczyka po prostu bezpośrednio. Jest to Honor GS Pro. Mówię, polecam ten zegarek, dlatego że jego atutem jest na pewno to, jak długo trzyma bateria, dlatego że 18, piszą 21 dni, ale jak GPS nie jest włączony, no bo wiadomo, GPS zawsze w każdych sprzętach bardzo dużo pobiera prądu. Jak GPS nie jest włączony, ale Bluetooth jest włączony, no to co jest, to tam monitorowanie tętna, czy stresu, cokolwiek. Czyli wszystko oprócz GPS-u to on 18 dni potrafi wytrzymać. Naprawdę. Jak ja mam 10% i mi tam da informację, że już 10% baterii tylko pozostało, to ja mam jeszcze 3 dni chodzenia w zegarku.
Czasami go nawet zapomnę załadować i w trakcie jazdy mi się rozładuje. Patrzę, aha, no tak, tak, bo zapomniałem. Także na półtorej trasy to spokojnie mi wystarczy, a jak są Francje, to i na dwie trasy. Także pod tym kątem ten zegarek jest super. A tak to ma wszystkie takie same funkcje, większość jak inne smartwatche. Kwestia tylko designu, komu się podoba taki, komu się podoba inny. Można pływać, liczy ilość przepłynięć tych długości basenu, wykrywa styl, jakim się płynęło samemu. No co, no zegarek jak zegarek, dobry, naprawdę odporny. Chyba półtora roku go użytkuję, to powiem wam, ryski na nim nie ma. Bardzo, bardzo fajny zegareczek. Około 600 zł ja dałem za niego, a teraz chyba jest tańszy, nie wiem. Ale trzeba wejść na AliExpress i oficjalny sklep Honora. Honor. To jest tyle. Jeżeli kogoś interesuje, to, bo się pytacie o różne rzeczy, o nawigację się pytacie, jaki tablet mam, jaki zegarek mam. Ja proponuję otworzyć sobie playlistę numer 40. Tam są pytania i odpowiedzi. Jest kilka odcinków nagranych o mnie, gdzie mówię, że tak powiem, pytacie skąd się wziąłem, no to ja tam odpowiadam. No praktycznie wtedy nic dodać, nic ująć. To jakiego sprzętu używam, jaki dron, jaki tablet, jaki laptop, jaki zegarek. Teraz telefon się zmienił, ale nawigacja jaka i tak dalej, i tak dalej. Jakiego programu używam do montowania filmów. No i o mnie, tak? Moją historię. Także polecam playlistę numer 40. Kilka odcinków możecie sobie wybrać, a ja polecam obejrzeć wszystkie. Wtedy będziecie mieli całą wszystko o mnie i o tym, co ja i ciężarówka, skąd się wzięliśmy. Dobra, to co, jedziemy. No i przez Hiszpanię jak się jedzie, to właśnie co jakiś czas jest jaka prowincja. To jest prowincja de Zamora. Widzicie, człowiek jeździ, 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 a dzisiaj dopiero zobaczyłem, jak myłem szyby, otworzyłem boczny schowek. No wiecie, te co są za drzwiami, tam od zewnątrz się otwiera klapkę. I później chciałem włączyć wycieraczki, no żeby mi tutaj zebrały tą wodę. To na desce rozdzielczej też jest informacja, że uwaga, schowek boczny otwarty. Także nawet nie tylko, że drzwi na przykład niedomknięte i tam włącz hamulec, tylko że boczny schowek otwarty.